Chodzi o właśnie, bo mówisz, że start lewa i prawa ręka, czy...
Tak, z reguły zawodnicy nie robią dysproporcji, równomiernie rozwijają lewą i prawą rękę, nie?
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli nastąpi jakaś kontuzja, zawodnicy odpuszczają na jeden rok, na dwa rękę, leczą kontuzję, jakaś suplementacja, odnowa biologiczna i później wracają do startu.
Mhm.
Czyli ogólnie zawsze jest tak, że na dwie ręce się siłujecie, czy
No większość zawodników siłuje się na dwie ręce, czołówka, no ale są tacy zawodnicy, co startują tylko i wyłącznie na jedną rękę. Jakaś kontuzja, głębsza kontuzja, jakiś zabieg, no i dyskwalifikuje, nie? Na jakiś okres czasu.
To mówisz, że akurat u ciebie na obie ręce, tak?
Na obie, no nie każdy ma taką samą siłę, no ja jestem bardziej mocniejszy na prawą, lewa słabsza, ale bo w siłowaniu na rękę nie jest to, że używamy ciężary, wszystko, dużo walczymy przy stole.
Mhm.
Ćwiczymy technikę, techniki walki, kąty i później jest jeszcze wchodzi myślenie.
masa ciała chyba nie ma takiego znaczenia dużego, nie?
Chociaż też się ciałem tam...
Też są kategorie wagowe, zależy czy to są Mistrzostwa Polski, czy jest Puchar Polski, czy Mistrzostwa Świata, co są organizowane. Tylko o armwrestlingu, bo tak się to nazywa.
Mhm.
U nas w kraju to są 15 mistrzostwa, nie?
Czyli to akurat dzisiaj mamy rozgrywane Mistrzostwa Polski?
Tak, tak, armwrestlingu.
Mistrzostwa Polski. To jakbyś mógł się pochwalić, jak dzisiaj poszło?
Ja w plusie szóste miejsce.
Aha, szóste. Znaczy to jest plus 110.
W plusie, plus 110. Także no, start.
To już jest open kategoria, tak? Nie ma wyższej? Nie, jeszcze jest.
Nie. Open jest tylko w Pucharze Polski.
Aha, tylko w Pucharze Polski.
A wyższa kategoria wagowa jest, czy to była...
Nie, jest plus 110.
Mhm.
Plus, no, czyli chodzi mi znaczy o to, że powyżej 110 już nieważne ile ważysz, o to mi chodzi.
Tak. W piątek przyjechaliśmy, było ważenie. Fajna impreza, wszyscy ludzie z całej Polski się zjeżdżają, tak ja jestem z Nowego Sącza, Gdańsk, no to drugi koniec Polski.
No to niedaleko w sobie, bo my Kraków praktycznie, więc można powiedzieć, no może nie sąsiedzi,
Kraków? No, właśnie.
A jeszcze w Bielsku Białej Piotrek ma działkę.
ale
<laughs>
A jeżeli zapytam właśnie, jak jest taka kategoria open, u nas zazwyczaj jest tak, że wygrywa ten najcięższy.
Powiem ci tak,
Czy tu nie jest tak?
niekoniecznie przez... Są elementy, tak, jeżeli chodzi o Światową Ligę, taki gościu jak John Brzdęk.
Mhm.
Waży 95 kg, a wkład gości nawet 45 kg cięższych od siebie. Ale to już światowa czołówka.
Ale zazwyczaj też jest tak, że ten najcięższy.
Tak, ale nie jest to do końca, bo tu masa ma znaczenie, ale technika, kąty, stawy ścięgna, także...
Mhm. I tylko podczas Pucharu Polski, tak? Jest rozgrzewana taka kategoria open, czy jak to wygląda?
Zależy jakie imprezy, bo to jest federacja, liga, są fighty. Także jest tego troszkę, tylko mało się mówi, ta kulturystyka, debiuty, no to nie ten przedział, nie ten przedział.
No, ale też kulturystyka też niestety jest u nas na takim poziomie, że mało kto wie, o co tu chodzi i myślą, że tylko ludzie ćwiczą na siłowni.
Ale chyba w Muscular Development są te wszystkie relacje z tych zawodów, tak? Czy w ogóle w gazetach coś się pisze teraz ogólnie?
Nie, teraz jest.
Tak, w KIF-ie jest tam Empower, ta gazetka zawsze, bo to jest Empower.net, można wejść na taką stronę i tam wszystkie jakieś nowinki z tego sloty, także...
Czy swego czasu. U nas niedaleko tej centrali w Jaworznie była też, albo jest jeszcze szkoła w siłowaniu się na rękę.
Ja jestem z Nowego Sącza, to jest klub Pytania ważne.
No, pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
<laughs> Dobra.
Także Mariusza nie ma go z nami, Grochowskiego, bo choroba go uniemożliwiła mu dotarcie. Ale przyjechaliśmy grupką prawie 15 osób. Coś próbuję.
Ja sprawdzę może tą rękę.
To drużynowo... <laughs> Kuba, bo się połamiesz, przestań.
Spokojnie.
Nie, nie przed zawodami.
A drużynowo też dzisiaj jakoś tam wypadliście?
To podliczane są punkty, a jeszcze to na razie zostały półfinały i finały.
A dopiero...
Finały do rozegrania wszystko.
I właśnie, jak wygląda sprawa wtedy drużynowo? Zliczana jest prawa i lewa ręka, czy tylko osobno?
Nie osobno, osobno lewa, osobno prawa.
Mhm. Okej.
A ile podejść jest w ogóle? To jest tak, że do wygranej i...
To jest tak, stolik jest, na którym się siłujemy, jest podłokietnik.
Szkoda, że nie ma stoliku akurat, bo byśmy... Ale to...
No.
No.
I dwie przegrane, tak pokrótce, dwie przegrane eliminują z zawodów. Czyli jak dwa razy nie przegramy, to możemy walczyć, tak?
To jest każdy z każdym, tak w kategorii wagowej, tak?
Jest algorytm, komputer losuje wagowo, no i zależy, na kogo trafisz.
Ale tylko jedno podejście jest, czyli przegrywasz, podchodzisz do zawodnika, a dwa...
Nie, dwa razy może przegrać. Dwie przegrane dyskwalifikują z
Aha.
Ale jest tak, że jak przegrywasz, to walczysz potem z tym samym zawodnikiem, z którym przegrałeś,
walki.
Nie.
czy z innym już? O, to jest...
Nie, właśnie o to mi chodziło. Czy z jednym zawodnikiem tylko jedno starcie jest?
Słuchaj, czasami jest tak, że z jednym zawodnikiem jest taktyka. Niektóre kluby tak robią, że silniejszego zawodnika wystawiają, silniejszy wygrywa z tym słabszym, znaczy faworytem, który jest tego, ten faworyt później, który był przedstawiony z tego słabszego klubu, spotykają się z tym słabszym z klubu zawodnicy daje rękę i eliminują najmocniejszego czasami, który jest drugi, bo to też jest taktyka, w zależności jak to ustawi, jeżeli chodzi o punkty.
Później się spotykają. Aha.
Jak w każdym sporcie, każdy chce wygrać.
No dokładnie.
Że taka kombinatorka też jest, to nikt by się nie spodziewał pewnie.
Nie zawsze, ale z reguły to nawiązanie walki wszyscy.
No jak jest wiadomo tam wyższe, na wyższym poziomie, to jednak każdy się liczy, wszystko.
To dziękujemy za
Dobra, no to nic,
Dzięki.
przybliżenie.
dziękuję wielkie.
Do spotkania. O!
No. <laughs>
Cześć.